A kuku! Dobry wieczór, moje kochane dzieciaczki. Babcia Kasia przychodzi dzisiaj, żeby opowiedzieć komuś bajeczkę na dobranoc. Kto chętny na bajeczkę? Mam nadzieję, że dużo, dużo, dużo dzieci dzisiaj chętnych na posłuchanie kolejnej historii. Dziś opowiem Wam o dwóch dziewczynkach. Mają na imię Matylda i Tosia. Wszyscy na nich jednak mówią Motylek i Pyrpeć. Motylek to Matylda, a Pyrpeć to młodsza jej siostrzyczka Tosia. Posłuchajcie, jaką miały dzisiaj wspaniałą przygodę. Gotowe? To proszę, połóżcie się grzecznie do łóżeczka albo siądźcie sobie wygodnie i posłuchajcie. Tosia i Matylda wstały bardzo raniutko. Mamusia musiała ich obudzić, bo tak smacznie im się spało. Ale dziś czekała ich prawdziwa przygoda. Wyprawa pociągiem nad jezioro. Mama przygotowała kanapki, owoce i wodę do picia, a tata spakował ręczniki i krem do opalania. Dziewczynki już nie mogły się doczekać. Na stacji kolejowej było sporo ludzi, mimo wczesnej godziny. Matylda mocno ścisnęła tatę za dłoń, gdy stanęli w kolejkę do kasy biletowej. Okienko było wysoko, więc tata podniósł Matyldę na ręce, bo to ona dziś miała pierwszy raz kupować bilety na pociąg. Poproszę bilety nad jezioro, powiedziała dumnie, a Tosia aż klasnęła w dłonie. Pani kasjerka uśmiechnęła się i zapytała: a z kim jedziesz nad jezioro, dziewczynko? Matylda lekko się zawahała, a po chwili powiedziała: z mamusią, tatusiem i Tosią. Czyli potrzebujesz 4 bilety, tak? Oj tak, zapomniałam powiedzieć, że 4. Nic się nie stało, kochanie. Proszę bardzo, oto twoje 4 bilety. Życzę miłej podróży. Pociąg powolutku wjechał na peron z głośnym świstem. Dziewczynki z zachwytem patrzyły na długie wagony i wielką lokomotywę. Duży ten pociąg, z niepewnością powiedziała Tosia i zrobiła krok w tył.
Nie bój się, Pyrpeciu, daj rączkę tatusiowi, a ja dam mamusi, powiedziała odważnie Matylda. To prawda, kochanie, szepnęła mama, przykucając przy Tosi. Nie trzeba się bać. Podróż pociągiem to wspaniała przygoda. Zobaczysz. Kiedy tylko dziewczynki znalazły się w środku wagonu, ich nosy przykleiły się do szyby w oknie. Pociąg jechał przez pola, lasy i małe wioski. Czasem w oddali widać było pasące się krówki albo bociany w gniazdach. Jak tu pięknie, westchnęła Matylda. Jak w bajce, dodała Tosia. Kiedy dotarli nad jezioro, tata powiedział do dziewczynek: Mam dla was niespodziankę, dziewczynki. Idziemy na przejażdżkę łódką. Podeszli do pana, który wypożyczał łódki, i mama z tatą poprosili o kapoki. Kapoki to kamizelki ratunkowe, które każdy, kto pływa w łódce, musi na siebie nałożyć. Teraz jesteś prawdziwym motylkiem, śmiała się Tosia, widząc Matyldę w kamizelce ratunkowej. A ty latającym perpeciem, żartowała Matylda i obie zaczęły chichotać. Mamusiu, po co nam to? Matylda wskazała na kamizelki. Kochanie, każdy, kto pływa w łódce, powinien mieć taką kamizelkę, ponieważ ona uratuje każdego, kto niechcący wypadnie z łódki, a nie potrafi pływać. Kiedy już wszyscy wsiedli do łódki, tata ostrożnie odepchnął ją od brzegu, a mama opowiedziała dziewczynkom o kaczuszkach, które tutaj często można było spotkać. Matylda początkowo trzymała się mocno mamy, ale po chwili odważyła się i wyciągnęła rękę nad wodę. Ja będę marynarzem, tatusiu, krzyknęła niespodzianie Matylda. Pomogę ci wiosłować. To proszę, chodź tu ostrożnie i usiądź koło mnie. Śmiało, zachęcił Matyldę tata. Przyda mi się taka wspaniała marynarska pomoc. Tosia wtulona w mamę siedziała obok i rozglądała się dookoła. Zobaczcie, tam są kaczuszki, pisnęła z zachwytem. Jakie śliczne, dodała Matylda. Zrobisz im zdjęcie, mamusiu? Oczywiście. Mamusia zrobiła wiele pięknych zdjęć i kaczuszkom, i dziewczynkom. Po powrocie na brzeg dziewczynki bawiły się w piasku na plaży z innymi dziećmi.
To był wspaniały dzień, ale minął bardzo szybko. W drodze powrotnej pociągiem Tosia opowiadała, jak wspaniale pływało się na łódce, a Matylda położyła główkę na kolanach mamusi i odpoczywała. To była najlepsza wycieczka na świecie, westchnęła Matylda, kiedy wieczorem leżały dziewczynki już w łóżkach. Tak, musimy tam jeszcze pojechać tym wielkim pociągiem, powiedziała Tosia. Dziewczynki zamknęły oczy. Tosia już zasypiała, kiedy nagle Matylda podskoczyła na łóżku i zaczęła wydawać z siebie dziwne dźwięki. Ciuch, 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 ciuch. Co robisz, motylku? Zapytała Tosia. Jadę pociągiem, tak jak chciałaś, odpowiedziała Matylda, śmiejąc się głośno. I już sama nie wiem, kim ja chcę być. Marynarzem czy motorniczym? A kto to jest motorniczy? Szepnęła Tosia, zasypiając. Matylda położyła się obok siostry i cichutko powiedziała: Śpij, Pyrpeciu, śpij, jutro ci opowiem. I wy też, moje małe myszki, śpijcie smacznie i do zobaczenia jutro. Wieczorem babcia przyjdzie, żeby opowiedzieć wam bajeczkę. Babcia Kasia mówi dobranoc.